Siema, siema. W W trzy już od jakiegoś czasu jest dostępny na Steam. Przez pierwsze kilka dni było dostępne dla ludzi, którzy mieli grę kupioną wcześniej, a później gra została otwarta już dla wszystkich i możemy ją za darmo pobrać na Steam. Kto grał wcześniej w W W trzy, mógł doświadczyć problemów z serwerami, ale dopiero po otwarciu bety dla wszystkich problem stał się na tyle poważny, że bardzo duża część graczy nie potrafiła zagrać w tą grę, a samo pobieranie potrafiło już nieźle zdenerwować graczy. I tutaj pojawia się fala negatywnych opinii w stronę studia z Gliwic, które dotyczą głównie bardzo utrudnionego wejścia do gry, błąd autoryzacji, wolne pobieranie, wywalanie serwerów, czekanie w kolejce, aby dowiedzieć się, że naszą grę trzeba zrestartować. Jeśli chodzi o błędy z dołączeniem do gry, obecnie jak nagrywam to trzynastego października, od jakichś czterech dni nie doświadczyłem problemów z wejściem na serwer. Pewnie część graczy porzuciła tytuł, a samo studio The Farm stara się naprawić problemy, co było widoczne po starcie, gdzie było sporo przerw technicznych. Nie chcę rozmawiać o samych błędach z wejściem na serwer, bo gra W W trzy to naprawdę dobra strzelanka z dobrymi mechanikami w środku. Bardzo ciężko znaleźć opinię graczy, którym nie podoba się sama gra. Mamy dostęp do sporej ilości broni, samo modyfikowanie sprawia satysfakcję. Ludziom, którzy interesują się bronią, na pewno spodoba się polski M S B S, Beryl oraz wyrzutnia Piorun, która również jest dostępna w grze. Do każdej broni dodatki musimy odblokowywać osobno, więc celowniki, chwyty, tłumiki i cała reszta jest przypisana do danej broni, co ma też swój plus, bo broni jest dosyć sporo i będziemy mieli co robić w samej grze. Jeśli chodzi o personalizację naszej postaci, jest ok. Najbardziej podobają mi się naszywki, gdzie możemy wybierać flagi, zaś części ubioru są dosyć ubogie i tutaj raczej musimy liczyć na skiny do kupienia w sklepie za prawdziwe pieniądze. Sam sklep póki co jest dosyć ubogi, nie mamy tam za dużo przedmiotów. Najbardziej podobają mi się pakiety narodowe, które są dobrze wykonane w realistyczny sposób, gdzie w trakcie gry widać, z jakiego kraju pochodzi na przykład mundur. Na dzień, w którym nagrywam ten materiał, nie mamy dostępu do przepustki bojowej, ma ona pojawić się, jak gliwickie studio ogarnie serwery i naprawi błędy. Z samych rzeczy dostępnych w menu polecam zmienić język operatorów i cały język na polski. Robi to roboty i da się mega wczuć w rozgrywkę. W trybie gry Tactical Ops mamy pięć map. Mapy są realistycznie zaprojektowane, przez co budynki, place i całe otoczenie wydają się bardzo duże. Znajdziemy lokacje typowo do walk na bliskim i średnim dystansie, a osoby lubiące grać snajperem na każdej mapie znajdą sobie swój kącik. Jeśli chodzi o pojazdy, tutaj sprawa wygląda trochę inaczej. Ja osobiście nie jestem fanem używania czołgów i pojazdów w tej grze. Mam wrażenie, że jest problem ze synchronizacją, ale osoby, które interesują się czołgami, na pewno będą mieć sporo frajdy. Samo strzelanie z czołgu wydaje mi się dziwne i w tym temacie nie jestem w stanie za dużo powiedzieć, więc jeśli wygracie W W trzy czołgistą, to możecie napisać w komentarzu wasze odczucia. W trybie Tactical Ops jesteśmy w pięcioosobowej drużynie z jedną osobą, która jest dowódcą, który daje rozkazy. Gra się przyjemnie, można faktycznie poczuć, że jesteśmy drużyną, przez to, że możemy respić się na członkach naszego teamu. Często mamy sytuacje, gdzie pomagamy komuś innemu, rzucamy mu apteczkę, zaś on nam daje torbę z amunicją.
Jeśli chodzi o system strzelania, mi osobiście mega się podoba. Czuć, że bronie mają damage i nie potrzeba całego magazynka, żeby kogoś ubić. Na pewno czekam na update, który pozwoli na praktyczne używanie latarek, termo i całej reszty. Myślę, że tryb nocny w tej grze mógłby być naprawdę dobry. Jak słyszycie, z grą nie jest tak źle. Myślę, że każdy może wejść, spróbować zagrać i sprawdzić, czy mu się spodoba. Możecie wpaść również do mnie na Twitch, gdzie często gramy w W W trzy na zmianę z Escape from Tarkov. Zapraszam Was również na Discorda, ostatnio wkręciłem się mega w A S G i sporo widzów ma swoje repliki, więc śmiało zapraszam.
Dawać ammo!